Widzisz co ja wybrała Matka Boska i Pan Jezus? Widzisz?
Ale nie płacz, Krzysiek, tu nie ma z czego co płakać, tylko trzeba się radować, że to ty, a nie ja.
Widzisz?
A ten skąd, Krzysiek? Co otwierasz?
Ten?
No.
Zaraz ci powiem. Ra Grajewo.
A, no to dawaj, z Grajewa.
Grajewo. Eee, e, e.
Tu są dwa listy twoje.
Też długi chyba.
Jutro przeczytamy, bo dzisiaj ja mówię, już jest dwudziesta godzina.
Eee.
O, która godzina? Ja chcę też odpocząć, bo rano do pracy.
Gdzie tu? O nie. A!
To jeszcze nie taki długi. Dawaj, raz, raz i przeczytam.
Masz. To czekaj. Ech.
Expose do rąk pana Krzysztofa. Ale przeczytam ja, sorry, ale przeczytam ja. Piszę do pana w bardzo ważnej sprawie, ponieważ chciałbym wygłosić swoje expose na temat Jarosława Z., znanego szerzej jako prezesa Meneli. Zacznę od tego, że prezes Meneli jest to...
Czy ja Menelem?
Nie, że ja, to o mnie.
A.
Że prezes Meneli jest to człowiek nieokuratny, złodziej, oszust i chlejtus. Człowiek niegodny pana przyjaźni. Wybił się on na pana garbie i stał się wyższy od pana. Raczej zauważył pan u jego nowy samochód Volvo. On zrobił się szcze, szczekaty, pyskaty i tak dalej. A nawet ręki nie, nie po, poniesie, żeby dla pana pomóc. Gdy tylko wspomni pan o jego menelstwie, to od razu się burzy i straszy, że wyjdzie. Nawet nie zaoferuje, żeby pana gdzie zabrać. Do lasu, na ryby, żeby gdzieś wyjść i zaraz wydziera na pana, starszego człowieka, swoją mordą. A przecież pan też potrzebuje pochodzić, po, po, pozwiedzać. To jest opiekun? Śmiechu warte. Jakby chciał, to by pana wziął pod pachę i by poszli. Ale on się panem brzydzi i tylko wykorzystuje, bo to akuratny człowiek jest i mu w głowie tylko chlanie i kobiety. Dodatkowo Jareczek próbuje z pana robić idiotę, udając, że ma córkę, którą, która ta córka nie istnieje. Bo on, a ja akurat pokazywałem Krzyśkowi zdjęcia córek, tak?
Tak.
I wszystko.
I to z portfela, zgadza się? Nie w telefonie, tak?
Co?
I to w portfelu, tak?
Tak.
No i wszystko. Dobra. To widzisz, jaki szczery list. Dobra, czytam dalej.
No. Czytaj dalej.
Bo on udaje głos babski do słuchawki, nagrywając to w YouTube i wysyła dla Meneli, żeby mogli się pośmiać. I zrobić ha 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 ha, knur uwierzył, że rozmawia z babą. A Aniela to to sam to sam P M z innym głosem, a on panem steruje jak kukłą, że pan masz robić jak prezes Menel zechciał, zechce. Albo nie będzie mleka, nie będzie napojów, nie będzie jedzenia. Niech pan się wreszcie obudzi i zobaczy Menela za to, kim jest. Menelem, a nawet nie prezesem, bo Menele prezesami nie zostają. Mam nadzieję, że uwolni się pan spod jarzma P M
Ech.
i da to, to expose panu do myślenia i postawi się pan dla jego Menela. Jako motywację oferuję jedno, jedno nazwanie Jareczka Menelem. Jedno mleczko dla pana. Jedno wkurwienie Menela równa się druga zgrzewka mleka. Pozdrawiam pana Krzysia, a dla Menela jeden wielki fuckers. Pozdrawiam, człowiek...
Pato?
O tak, palec.
Aha.
No. Człowiek troskliwy. Chuj wie, o co ci chodzi tu. Taki. Proszę, odnieś się, bo to do ciebie expose. To odnieś się do tego.
Nie, do ciebie.
Ale to do ciebie był... Dokierowa...
Pierwszy ty, ty się odnieś.
Ja sram na, na taki list.
Co?
Ja sram na ten list.
Nie słyszę.
To jest do ciebie list, to się odnieś, no.
E, powiem tak. Człowieku, nie pisz takich długich raz listów. Dwa. Nie obrażaj ludzi. No,
No odnieś się, odnieś, bo to do ciebie, żebyś się wypowiedział.
że e, ktoś inny jest inny i tak dalej. Nie. Powiem dla ciebie, że nie rób takiego świństwa dla ludzi, którzy, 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 powiem tobie, no, różnie, różnie mogą się zachować.
Ale ty Krzy...
Różnie mogą się zachować i różnie mogą odpowiadać na te, na listy. I różnie mogą, o,
Ale dobra, czekaj Krzysiek. To najpierw do tamtego listu się odnieś, no. Nie wy...
Zaraz ja tylko, ja tylko wyciągnę.
Ale to po co wyciągasz, no? Czy ty tak samo jak otwierasz jedzenie, wszystko naraz.
I powiem tobie, człowieku, że
Krzysiek, proszę, odnieś się do tego expose.
o pieniądze. I powiem, że nie obrażaj, jak powiedziałem na początku, ludzi, że są godni, uczciwi, ale nie całkowicie.
A, bo nie przyjeżdżam, tak?
Bo dlatego, no,
A może ty, kolego, przyjedź. Pana Krzyśka weźmiesz do lasu, na grzyby. O, pojechałbyś, Krzysiek? On pewnie nie pracuje.
ja nie wiem, jak, jak ten kolega się na,
A ja też nie wiem, jak on tam się nazywa.
nazywa się, zaraz list otworzymy, to może będzie.
Nie, to nie ten list. Mówiłem, nie otwieraj tego.
Nie, ten, ten list, ja pamiętam.
Nie, nie ten list, bo...
Ten, o, ten.
Nie, nie ten. Otworzyłeś go teraz, przed chwilą.
Ten, no przed chwilą otworzyłem.
A mówiłem, nie otwieraj go. Ja mówię, do tego expose się odnieś.
A,
No właśnie. Mówiłem, nie otwieraj.
to to tu jest, tu.
No to, no to proszę.
O, to to.
Grajewo, no.
No, Grajewo. I powiem,
Może przyjedziesz, weźmiesz pana Krzyśka. Pojedziesz chętnie, Krzysiek, na grzyby? Na ryby?
nie wiem, a Grajewa ja nie lubię.
O.
Grajewa ja nie lubię z tego powodu, że są nożowniki. Byli, byli nożowniki. Chodzili z nożami, tu przyjeżdżali do Starosielc. No, na zabawy, nie na zabawy, to to można przyjeżdżać, ale powiem, że nie, nie z nożami.
To nie pojedziesz na grzyby z nim?
Nie.
A na ryby?
Też nie.
Też nie, tak?
O, powiem wam, bo nie wspomniałem ani dla żony, ani dla kogo, że opowiem, ale to będzie trochę dłuższe.
A to nie, nie, nie. To nie na dzisiaj, bo jest godzina już dwudziesta.
Nie, nie, nie.
Nie, nie!
To, to ja krótko.
Nie, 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 nie.
Krótko.
O, nie, bo mamy jeszcze jeden list.
Krótko. Kró...
Także
Ale gdzie list jeden?
ten, co otworzyłeś. Boże kochany.
Aha.
Także, chłop, kolego z Grajewa, masz, masz ochotę, to przyjedź do pana Krzysztofa.
No. To, to ja, to ja jutro opowiem całą historię.
O, a jutro opowiesz.
O, o której przyjedziesz.
Nie wiem, jeszcze Krzysiek, Boże, no głowę mi zawracasz, jeszcze do domu chcę zajechać się umyć. Ty się myłeś wczoraj, a ja?
Dobra.
Dobra. Także Grajewo, możesz przyjechać i tutaj Krzysztofa, zaopiekuj się Krzyśkiem. I ostatni list na dzisiaj i to wszystko. Kościół rzymskokatolicki.
Ty z papieżem.
Tak.
No. Widzisz? Prawda.
Widzisz? To było na lotnisku. U nas w Białymstoku.
Mhm. Czekaj, przeczytam.
Ja byłem w tajnym ubraniu.
Poczekaj, dobra. Przeczytam. Kościół Rzymskokatolicki pod wezwaniem Matki Boskiej Częstochowskiej w Maszewie. Witamy ponownie, drogi Krzysztofie. Po, po, na razie nie jest.
Nie znam Maszewa.
Już za chwilę skończymy i będziesz sobie jadł.
No.
Jako że nie zgłosił się pan na umówioną spowiedź świętą w naszej parafii, postanowiliśmy napisać do pana kolejną korespondencję. Diecezja po bardzo długiej debacie podjęła decyzję, że wyśle do pana do Białegostoku taksówkę. Pana opiekun oraz serdeczny przyjaciel Jacek zadeklarował się po rozmowie z naszym wikarym, że pokryje koszt, koszt przejazdu na trasie Białystok-Maszewo oraz drogą, drogę powrotną. To jest tylko siedemset, to jest tylko siedemset osiemdziesiąt cztery kilometry w jedną stronę.
Ja, ale ja nie znam. Ja nie pojadę e, do Maszewa, dlatego że ja nie znam, chyba że ja, Jacek wyrazi zgodę, żeby jechać razem ze mną jako opiekun.
Poczekaj, ja przeczytam. Zapewniamy panu noclegi u nas na plebanii, u siostry zakonnej Moniki. Jest jedno wolne łóżko w pokoju, więc będzie pan mógł tam spać. Oczywiście zabronione jest jakiekolwiek zbliżanie się do zakonnicy.
A ja nie durny się zbliżać.
Niedawno na filmie prosił pan, aby wysłać panu zdjęcia, jak był pan u papieża Jana Pawła drugiego w Rzymie. Tak się składa, że proboszcz miał wtedy święcenia w Watykanie i zrobił panu zdjęcia z papieżem, które dołączamy do listu. Mamy nadzieję, że spraw- sprawią panu radość. Proszę powiesić je nad łóżkiem, aby wszyscy widzieli. Jako wspólnota Kościoła chcemy pana prosić o jedną darowiznę. Czy jak już pan odejdzie z tego świata, złego świata, pijaków i meneli, to odda pan na potrzeby naszego Kościoła swoje obrazy święte.
Ja mogę, proszę pana, nie wiem z kim, bo tam nie jest podpisane, e, nie wiem z kim rozmawiam. Jeżeli chcecie, bardzo proszę.
Chcieli...
Matkę Boskie jedną oddam. Oddam Wojtka do kościoła Maszewa.
Oddam papieża jednego, bo tamto, które mam, mama zrobiła, udekorowała, to zostaje. No i z tej strony pomyślę, które obrazy oddać. No i oddam. I, a, i krzyże oddam.
Chcielibyśmy, chcielibyśmy, aby wisiały one u nas w kościele. Chcemy pana uhonorować jako zasłużonego katolika. W poprzednim liście pisaliśmy, że opiekun Jacek dołożył na remont plebanii dwadzieścia cztery tysiące złotych.
To, to prawda?
Dołączamy... Nie.
No. Trzy.
Dołączamy zdjęcia, aby mógł pan zobaczyć, jak poczciwym i sprawiedliwym katolikiem jest pana przyjaciel.
Zdjęcie.
Z całego serca pragniemy również prosić pana, aby zaśpiewał dla nas barkę. Serce się raduje, gdy słyszymy z pana ust tak piękne pieśni. Oprócz zdjęć przesyłamy również skromną...
Jedno zdjęcie.
Co?
Jedno.
No jedno.
No.
Przesyłamy również...
A tam zdjęcia. E, powiem tak, nie kłamcie, dlatego że no u papieża byłem, to prawda, ale powiem tak. E, napisaliście zdjęcia, to zdjęć nie ma więcej. Nie ma, ja zaraz sprawdzę jeszcze może. Źle, źle zobaczyłem.
Nie ma.
No chyba,
Dobra, czekaj, słuchaj dalej.
chyba dziś po drodze wyfrunęli może.
Oprócz zdjęcia przesyłamy również skromną kwotę. Jest pan światowym człowiekiem, dlatego przesyłamy korony norweskie, które otrzymaliśmy od samego króla Norwegii, Haralda, oraz dolar australijski. Mamy również nadzieję, że magnes przyczepił pan na lodówkę. Jeśli tak, to poprosimy pokazać na filmie. A który?
One jest, trzeba ich rozkleić.
Czekaj, Maszewo? Maszewo? Maszewo jest, proszę. Jest magnesik wasz.
A, tamte.
No, magnes. Czekaj, jest magnesik. Prosimy pokazać na filmie.
Jest powieszone i...
Kolejna sprawa. Zebrało się u nas kolegium naukowców z Instytutu Medycznego i ustalono, że pana rany na łokciach to są stygmaty, tak jak miał ojciec Pio.
Widzisz?
Stygmaty są symbolem wielkiej więzi z Bogiem.
Widzisz?
Pan jako zasłużony katolik dostał dar od Boga. To wystarczający znak od Boga, że po śmierci będzie pan święty. Pro...
Spodziewaj się, Jarku, przepraszam, że Bóg, Pan Jezus mnie wybrał.
Proces beatyfikacji odbędzie się dwa miesiące po pana odejściu do domu ojca. Wiemy również, że...
Do Boga.
Tak. Wiemy również, że chciałby pan wielmożny zostać pochowany w Świętej Lipce, ale niestety pana ciało spocznie w Bazylice Świętego Piotra w Watykanie.
Widzicie, powiozą?
Jezu.
Będziesz płakać.
<laughs> A już mi się łzy zbierają.
Koło Ojca Świętego. Koło Ojca.
O Jezu, łzy mi lecą, Krzysiek. Przycisnął mi się łzy do oczu.
Koło Ojca.
Nie dam rady przeczytać do końca. Poczekaj. Obok grobu Jana Pawła drugiego.
Ojca Świętego.
Na koniec chcielibyśmy, aby przesłał pan pozdrowienia dla naszych parafian oraz życzyć zdrowia dla naszego księdza Macieja oraz Bartosza, a także naszej siostry zakonnej Moniki. Szczęść Boże!
Bóg zapłać.
Żebyś pozdrowił.
Pozdrawiam księdza Macieja. Nie wiadomo, czy to ten Maciej, co był w Wilkowie, ale podobno on zmarł. Muszę zajechać do Świętej Lipki i zapytać się, gdzie jest pochowany ksiądz. Proboszcz, to proboszcz był, a nie ksiądz. Proboszcz Wilkowa. I
Na końcu tutaj masz.
aż Jarek,
I łzy pociekli.
aż Jarek zapłakał, że mnie tak chcecie godnie, uczciwie.
To ty masz stygmaty, tak jak ojciec Pio. No właśnie.
Widzisz? One się mnie nie goją.
No.
To rany boskie.
Bo, ale ty drapiesz, dlatego się nie goją. Ale to chyba widocznie tak ma być.
Tak. Tu mam.
Stygmaty.
Tu mam. Tu mam.
Bo drapiesz.
Co?
Drapiesz.
I one nie znikną.
Nie, bo to są święte.
Widzisz co? Ja wybrała Matka Boska, Pan Jezus. Widzisz?
Ale nie płacz, Krzysiek, tu nie ma z czego co płakać, tylko trzeba się radować, że to ty, a nie ja.
Widzisz?
Mi trójkąty w głowie, a ciebie chcą beatyfikować. Widzisz?
Widzisz?
Dobrze, Krzyśku. Ja jeszcze jeden temat za chwilę tutaj nawiążę, ale to już na nowym filmie.
Tak.